Serdecznie witam, jak zawsze, moich najwytrwalszych widzów. Oglądalność spada, także zainteresowanie lasem i grzybami także. Widzę to po, jak to się mówi, po oglądalności. Ludzie już mają swoje własne tematy, które tam oglądają na internecie. A grzybki no, odchodzą do następnego roku. Jest dwudziesty szósty październik, już chłod-, chłodno się daje we znaki, ale wczoraj było dziewiętnaście stopni w ciągu dnia. Jak widać, słoneczko wschodzi, bardzo ładną mamy pogodę. Dochodzi dziewiąta. Termometr pokazuje pięć stopni. Spora wilgotność widzę w lesie, także nie będę przynudzał. Zobaczymy, jeszcze jutro może pójdę. To już są naprawdę końcówki. Jeszcze moja ciociula wyraziła chęć na jakieś grzybki. Jeśli coś będzie w lesie, to wam pokażę. Na terenie, bo jestem listonoszem, już o tym mówiłem. Są ludzie, którzy chodzą codziennie do lasu, emeryci przeważnie. Opowiadają, że codziennie coś zbierają. Wczoraj jeden pan powiedział, że siedem prawdziwków znalazł, więc jeszcze, jeszcze wczoraj były, więc może coś jeszcze dzisiaj się pokaże. Także miłego oglądania. Jeśli chcecie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, to wszystko służy rozwojowi kanału. Dziękuję bardzo i lecimy w las. O, tutaj widzę gigantycznego prawdziwka. Spróbuję go przybliżyć, ale jest za siateczką. O, widzicie go? Także tam zaraz pójdziemy. No oczywiście zawsze za siateczką są jakieś powyłamywane dziury. Ktoś wcześniej to zrobił. W drodze do tego prawdziwka napotkałem dwa czerwone kozaki. O, tu jest jeden i tu jest drugi. Także jak na pięć minut grzybobrania zapowiada się całkiem nieźle, mimo tego zimna. O, dosyć ładne, zaraz je obrobię i do koszyka i pokażę tego prawdziwka. O, tak wygląda. Prześliczny. Wyrywanie pokażę na, na filmie krótkim, bo już zrobiłem jego takie wstępne oględziny i twardziutki jest, także wygląda na świeżego.
<clears throat> Słoneczko na horyzoncie, a ja tu moknę. Wszystko z liści na mnie leci. Tutaj widać działalność poprzedniego grzybiarza, <clears throat> ale nie jest to dzisiejsze. Już takie ścierpłe. Więc szukamy dalej. No i dosłownie trzy metry dalej <clears throat> od tego ciętego grzybka mamy znowu coś, ale chyba będzie do wyrzucenia. Zgadza się, mięciutki cały, będzie zapewne robaczywy. No ale był tutaj i ten ktoś tego nie widział, więc idziemy dalej. Cały czas w tym młodniku minąłem takie wielgachne, przerośnięte kozaki, których nikt nie zebrał. No i tutaj kolejny kozaczek. Wezmę, chyba na suszenie się nada. Minutka dalej. Minutka dalej. I zobaczcie, nie są to może najświeższe grzybki, ale ciągle się jeszcze znajdują. O, taki prawdziwek. Sprawdzę go, czy się nadaje. No muszę stąd uciekać, bo słyszę głos tam w oddali. Ładny podgrzybek jeden i drugi. Oczywiście bierzemy. Ale wyraźnie słyszę, że ktoś z kimś rozmawia. Tam wielki korzeń. Przed chwilą minąłem starego prawdziwka. To jest nowy młodnik, znaczy inny. No i coś tutaj jest. Szybko przeskoczyłem do kolejnego młodnika, takiego, jak widzicie. I od razu ledwo wlazłem. Ukazał się piękny prawdziwek. Biały, ale żółknie już. Więc coś się zapowiada, bo to pierwszy świeży w miarę grzybek. Ledwo tamtego zebrałem. pięć metrów od niego. Kolejny świeży, ale tam widzę takiego giganta. Muszę tu szybko, bo oddech na plecach mam. Oj, oj, ładny grzybek. W miarę świeży, zostawiam, ale lecę dalej. Lecę dalej. Tutaj dwa widzę. Tego zostawimy. Gigant. Jak pianka, pusty w środku. Ale obok, obok w miarę, w miarę ładny.
O, ten tak. Ten tak. Bierzemy i szukamy tutaj dalej. Muchomorki wyglądają już coraz gorzej. No zimno się im daje we znaki, poprzewracały się. Szukamy dalej. No nie jest to tak jak na początku sezonu, ale jak człowiek idzie wolno i się rozgląda. O, właśnie teraz drugiego dostrzegłem, jak włączyłem film. Jest tutaj. Cały czas w tym drugim młodniku jestem. No w sumie trzecim, bo dwa to były wcześniej. I tutaj taki nam się na chudej nóżce ukazał. Żółty. To świadczy, że one już mają kilka dni. A teraz dopiero człowiek je dojrzał, także je bierzemy. O parę metrów dalej dotarłem jakby do końca młodnika. Zaraz zawrócimy. A tutaj ukazał się świeży prawdziwek. Nieprzerośnięty, ale już żółty, czyli w pełni dojrzały. No jeszcze tutaj pokołujemy. O i tuż nieopodal, zobaczcie, to nie jest prawdziwek. Kto zgadnie? Oczywiście tego se wytnę nożykiem, bo wiem, co to jest. O! I lecimy dalej. No jak na pół godziny zbierania, to jestem w totalnym szoku. Dosyć dużo grzybów. Tu napotkałem y, takie, nie wiem jak one się nazywają, szare gąski. Jeśli ktoś ogląda, niech mnie oświeci. Czy to są szare gąski? Jeszcze tu takie widzę coś podniesione. Ciekawe, czy to grzyb. No był. Był kiedyś grzyb, ale niestety zjedzony. Taką ciekawostkę. Tu widzicie tą siatkę, byłem tam z drugiej strony. <clears throat> I większość tych prawdziwków była od strony słoneczka. Po tamtej stronie, gdzie ciemno z rana, tych grzybów nie było w ogóle. Troszkę tam w środku chyba dwa znalazłem, a reszta była tutaj po tej stronie siatki. Czyli tu, gdzie promienie słońca się przedostawały, tam były też prawdziwki. No także to też jest jakiś wyznacznik, że grzybki lubią słońce. Dobra, lecimy dalej. No, piękny dzień się zapowiada. Znalazłem gniazdko maślaczków. Te, które inni grzybiarze namiętnie rozdeptują. Zobaczcie, tu będzie chyba sześć siedem sztuk. I wszystkie je ładnie wycinam.
Przeszedłem na drugą stronę drogi, odwiedzić moje miejsca. Mówię, zbiorę te cztery ceglaki, które tutaj zostawiłem. Ale zobaczcie, oczywiście rasowy grzybiarz przyszedł i zniszczył. Zamiast sobie ładnie zebrać. Już mu się nie spodobały. No. A rosły cztery ładne ceglastopore. Stwierdziłem, że będę to zbierał, poczytałem troszkę o tym. Także jeśli chodzi o renomę tego grzyba, nie wiem, kto to popsuł. Ale wezmę sobie, chociaż tu jest jedna malutka opieńka. O, i tam są jeszcze, jeszcze gniazdko świeżych. No, wędruję sobie takim wyższym lasem. Tu jest taki wąwóz, jak widzicie. No i rośnie sobie taki wielki maślak. Tam widzę po przeciwnej stronie też takiego giganta. Może to prawdziwek. Jest tego tam więcej, ale nie wygląda to na normalne. No, spróbuję tam zejść, zobaczymy. No, wszędzie przerośnięte brzydkie maślaki, sromotniki. Trafiają się jeszcze amanity. O, tu jest taka wielgachna. Spotkałem przed chwilą dwóch grzybiarzy, po pół wiadra mieli, więc coś też nazbierali. I lecimy dookoła, żeby nie iść tą samą drogą co oni. O, tak to wygląda na dzisiaj, sobota. Ładna pogoda, więc jeszcze niektórzy wyszli do lasu. Tutaj za siateczką przerośnięte maślaki, ale nie opłaca się po nie wchodzić. Chyba że w głębi coś będzie, ale ostatnio też było słabiutko. Nie wiem, czy tam wejść, czy nie wejść, o to jest pytanie. Bo buty już mam całe mokre. O, tu jeszcze jest taki dosyć ładny. Może tam wdepnę. O, tu niedawno także były, ale dosyć duże ceglastopore. I z tej perspektywy zobaczcie, jak pięknie rośnie muchomor czerwony. Sam nie zbieram oczywiście, ale pokazywać mogę. Temat rozgorzał na temat tego grzyba. Ja mam swoje zdanie. Czyli nie wierzę w to, że jest trujący, chyba że po zjedzeniu tak na surowo. A zresztą sobie poczytajcie, są książki na ten temat. Będziecie mieli więcej wiedzy. Ale naprawdę ślicznie to wygląda.
Troszkę dalej, właśnie w miejscu, gdzie były te ceglaczki, tutaj gdzieś rósł przy samej drodze taki najładniejszy i on zniknął, a te duże dwa zostały. O, takie naprawdę kapciowate. Tu jest jeden i tam jest drugi. Ja też je zostawiam, niech się wysiewają. No i wszedłem. Liściasty, bukowy, przeplatany trochę iglakami. No i nie uwierzycie, no taki gigantus tutaj przede mną. O, żeż, jaki ładniutki. No akurat tak wielkości dłoni. Wszystko twarde, będzie na pewno zdrowy. Jeszcze tutaj obejdę, a wyrywanie na shorta daje. A mówiłem iść od ćwiartki księżyca malejącego na grzyby. I wszystko się sprawdza jak na razie. Jestem w tym samym lasku, gdzie ten duży. Tam podgrzyb. Tu kolejny prawdziw. Twardy. Tam widzę też podgrzybka. Ale podejdę z koszykiem do kolejnego prawdziwka. Zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. O, tutaj kładę te dwa. I co my tutaj mamy? Tu w tym listowiu mieszany las bukowy z iglakami. I bierzemy go. O, i mamy trzy. No jeszcze tutaj pokołuję. Ciągle w tym samym lesie jestem. Tu jeszcze dwa wypęczniałe. Tutaj duży podgrzybek. Także fajna miejscówka się trafiła. Kosz już prawie pełny na dwudziestego szóstego października. No i te też zbieram. No już traciłem nadzieję, że w takim właśnie wysokim lesie coś znajdę dzisiaj. Postanowiłem przejść w inne młodniki i zobaczcie, co mi urosło przed nosem. Koszyk prawie pełny, a tutaj taki borowik. Okej, twardy. I go wyrywamy oczywiście. O, już jest wyrwany. Grzybnia ładnie się odspoiła. Zamykamy, a to sobie obkroimy. Jeśli zostawimy to ucięte, to to pleśnieje, gnije i wdaje się ta pleśń na całą grzybnię. Także według mojej oceny wyrywamy.
Widzę tam w oddali, dosłownie na drodze wielkiego jelenia z porożem. Nie wiem, czy to dostrzeżecie, ale poleciał. No taka ciekawostka po prostu. W takim jesiennym listowiu jeszcze dwa, o w sumie trzy jędrne podgrzybki. Już je zaraz wyciągamy. Ale liście mają taki kolor, że będzie tutaj trzeba pochodzić, bo prawie ich nie było widać. Opłaciło się tutaj węszyć. Najpierw znalazłem tamte zamszowe, to takie nazwę podgrzybki. Tu jest muchomor, a tutaj najładniejszy z nich obok. Też taki piękny zamszowy podgrzybek. O, jaki twardziutki. No tutaj niestety już coś się wdało. Także zostaje. Ale przepiękny. Pokręcimy się jeszcze tutaj. Trzeba wolniej tu chodzić. No, moja gadka o tym muchomorze kiedyś dużo zrobiła, bo się do tego stosuje. I zobaczcie, kolejny zamszowy. O, tu jest oczywiście kolejny. Tam jest muchomorek. Jeszcze gdzieś widziałem. Także tu już mamy dwa kolejne. Te zdrowiutkie. O, tu jest trzeci. Także jeszcze tutaj szukamy. Chodzę sobie w tej pięknej scenerii cały czas. Naprawdę przeładnie to wygląda. No i tak te podgrzybki znajdują się, więc jeszcze tutaj chodzę. Bierzemy oczywiście. Zobaczcie i ocencie sami. No jest taka, a nie inna sytuacja. Jest bardzo mało opieniek, bardzo mało maślaków, już ich nie było. Kosz już jest prawie pełny. Drugiego nie będę dobijał. No już jest po jedenastej, ale te grzybki są takie suchutkie, jak nie padało, takie, takie jędrne. Dlatego wolę w taką porę chodzić do lasu, a nie, nie oczywiście jak jest mokro. Z rana troszkę rosy było, troszkę wymokłem, buty się przemoczyły, ale to tyle. No oby był ten drugi wysyp, to by mi się moja teoria potwierdziła. Tych borowików oczywiście. Maślaczek. I tak idę. Tu jest droga. I na samym środku wystrzelił sobie. O, muszę go zabrać, bo oczywiście kto inny go weźmie. Wystrzelił sobie borowiczek świeżutki. O, Przy malejącym księżycu od połowy to zaczyna właśnie wyłazić od nowa. Tylko te ciepło by musiało być. Dobra, już go ładnie postaram się wybrać. O, cały z piasku się tutaj wykopał. Prześliczny. Muszę powiedzieć, że dzisiejsze grzybobranie muszę uznać za bardzo udane. Tutaj jakiś liczny podgrzybek rośnie. I yy, opieńki. Jest ich coraz mniej w dobrym stanie, więc kto jeszcze chce sobie tych opieniek pojeść, bo one zaczynają takie się robić białe, raczej z tego zimna, no i powoli zaczynają pleśnieć, gnić. Także kto chce jeszcze świeżych nazbierać, to jeszcze jest na to czas. No, a teraz bierzemy tego. No, tam naprzeciw tego młodnika wszedłem ze ścieżki. I taki wielki, co to będzie, podgrzybek chyba. Zaraz sprawdzę. No, już cały zapleśniały. Trudno ocenić, czy to podgrzybek, ale raczej prawdziwek i robaczywy, więc sobie tutaj zostaje. Nikt go wcześniej nie wziął. Strasznie chuda nóżka. No, jak zawsze wszystko się kończy. Muchomory, sromotniki zostawiajcie w lesie. Tu też ciekawostka. Korniki się zabrały za dwa okoliczne drzewa. Zapewne jak to wytrawią, przeniosą się na kolejne. Także e, pracownicy lasu powinni szybciej takie drzewa ścinać, kiedy jest zarażone. Ale to tylko moja taka dywagacja. Dobra, lecimy dalej. O, żona do mnie zadzwoniła, żebym już zjeżdżał do domu. Ona ma jakieś szczęście do grzybów. Tylko się zatrzymałem i zobaczcie. Oj, mówię do niej, dzwoń, dzwoń częściej. Co to jest? Oczywiście prześliczny borowik. Od słońca. Tu jest dróżka, słoneczko. I zobaczcie, jaki ładny. Dobra, oczywiście go biorę. Tutaj pobrałem tego jednego borowika i od razu spójrzcie dziesięć metrów dalej. O, jest kolejny. Tego wyrwę przy was.
Już znacznie dojrzalszy. No ale wynika z tego, że miejscówka fajna. Biorę. No niestety siła wyższa wzywa, żonka, i już tak wracam. Mówiłem już wcześniej, że w takich wysokich lasach ciężko coś znaleźć, ale jeszcze mi się tutaj na koniec utrafiło. O, no taki, powiedziałbym, fajny, nawet twardy. Zaraz będę go kroił i sprawdzał. Ładny grzybek. No dochodzi dwunasta dwadzieścia, słońce już wyżej. Bardzo ciepło się zrobiło. Nawet teraz warto pójść na grzyby. Nawet po pierwszej, po drugiej myślę, że coś by się znalazło. Spójrzcie, ile u mnie. Ten koszyczek pełniuśki. Tutaj tak niecałe pół i na sam koniec jeszcze chyba pięć prawdziwków tu było. To na filmie widzicie i troszkę opieniek dorzuciłem. Przeważały mimo wszystko prawdziwki dzisiaj. Także grzybobranie bardzo udane. Jeszcze jutro gdzieś pojadę, jeśli pogoda dopisze. A na razie życzę zdróweczka wszystkim. Jeśli możecie, to do lasu zapraszam. No i subskrybujcie, lajkujcie i tak dalej. No nie będę się powtarzał. Dla mnie to jakieś tam znaczenie ma dla rozwoju kanału. Więc do następnego.